I zaniósł mnie w stanie zachwycenia na pustynię. I ujrzałem niewiastę siedzącą na bestii szkarłatnej, pełnej imion bluźnierczych, mającej siedem głów i dziesięć rogów. A niewiasta była odziana w purpurę i szkarłat. Cała zdobna była w złoto, drogi kamień i perły. Miała w swej ręce złoty puchar pełen obrzydliwości i brudów swego nierządu. Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Kochani, witajcie w kolejnym odcinku Strasznych Rekolekcji. Mam nadzieję, że przeżyliście ostatni odcinek <clears throat> i te wszystkie wielkie wizje i te różne moje uniesienia. Dzisiaj, kochani, taki odcinek troszeczkę krótszy, mam nadzieję, pokazujący pewnego rodzaju tylko schemat działania pewnej wizji, którą dzisiaj mamy. Mamy dzisiaj ogromny rozdział, ale nie będziemy go przechodzić przez wszystkie szczegóły, który jest jakby takim ukonkretnieniem tego, o czym była mowa ostatnio. Czyli pamiętacie, że przez ostatnie odcinki pokazywałem wam, jak Apokalipsa ujawnia zło, jak pokazuje to zło jakby w jego skutkach. I dzisiaj, kochani, kiedy mamy opis wielkiej nierządnicy, jakby ten wątek jest kontynuowany. Czyli chcę pokazać Pan Jezus Janowi, a przez to całemu Kościołowi, pewne schematy, pewne ścieżki, którymi działa zło. Mam wrażenie, że to jest trochę po to, że jakby ten ostatni odcinek był pokazaniem, jak się na końcu czasów dokona to zwycięstwo, ale Jezus wie, że będziemy o tym czytać wtedy, kiedy jeszcze tego ostatniego czasu nie będzie. Więc Jezus daje nam też pewne wskazówki, jak na to zło patrzeć w tych wcześniejszych czasach. I kochani, chciałbym, żebyśmy dzisiaj przede wszystkim dwie rzeczy po prostu zobaczyli w tym opisie wielkiej nierządnicy, czyli po prostu zła ogólnoświatowego. Najpierw tylko gwoli obrazu. Kochani, ja wiem, że w tym opisie dzisiejszym jest mnóstwo szczegółów takich o władcach, o wzgórzach, o królach, o tym, że będzie jeden, potem przyjdzie, potem ktoś wygra i tak dalej. Kochani, w historii świata jakby prób rozczytania, o których władców chodzi, co to są za królestwa, co to są za państwa, kiedy one nastały, jak z kim wygrały i tak dalej, było miliard po prostu rodzajów. Nie ma żadnej y, interpretacji, która by pasowała, że tak powiem, dokładnie do jakiegoś momentu historii. I to tylko pokazuje, że wszystkie takie próby są po prostu bezsensowne. Że jak próbujemy tą apokalipsę po prostu usadzić w jednym momencie historii, w jednym takim zebraniu takich albo innych władców albo państw, zawsze coś nie pasuje. Dlatego, że ten tekst nie jest o tym. On jest o strukturze zła. On jest o pewnym pomyśle zła w tym świecie. Sam ten obraz wielkiej nierządnicy, zauważcie, jest po prostu wcieleniem tego, o czym wam mówiłem wcześniej. Niebycie z Bogiem jest cudzołożeniem. Nierządnica jest po prostu królową wszystkich, którzy cudzołożą. Jest królową tych, którzy nie są z Bogiem, a którzy idą w inne miłości. I kochani, chciałbym, tak wam mówiłem, tylko dwie rzeczy Takie, myślę, dosyć ważne, jakby, które pokazują pewną charakterystykę zła i można się nauczyć tego jakoś unikać. Pierwsza rzecz, nazwałbym sobie to zorganizowaną grupą przestępczą. Kochani, zauważcie, że w tym opisie Wielkiej Nierządnicy, w jednym z jej określeń, pojawia się takie coś jak macierz wszelkiego zła. Macierz jakby nieczystości, pożądania, pożądliwości i tak dalej. Ona jest po prostu jakimś takim skomasowanym źródłem, z którego to wychodzi. Kochani, nie wchodząc w szczegóły, tylko próbując wam pokazać pewną ideę, która za, za tym stoi. Otóż zło ma taką tendencję, żeby sobie robić w świecie takie miejsca, które ułatwiają czynienie zła. Podam wam to na bardzo głupim przykładzie. Znaczy może nie takim bardzo głupim, ale może nieadekwatnym. Weźmy na przykład taki twór na świecie jak mafia. Zobaczcie, na czym polega mafia, czyli zorganizowana grupa przestępcza. Dlatego wam nadałem taką nazwę. To jest takie środowisko, które powoduje, że samo bycie w nim pociąga człowieka do pewnego zła. Wiem, że oczywiście posługuję się tysiącem filmów, które widziałem. Ja wiem, że obrazy z filmów niekoniecznie są zawsze odpowiednikiem rzeczywistości, ale w pewien sposób są. Że mamy jakąś wielką rodzinę mafijną <clears throat> i ktoś się na przykład rodzi w takiej rodzinie. I nawet jeżeli chce być dobry, nawet jeżeli chciałby, nie wiem, nie czynić zła, to przez wzrastanie w pewnym klimacie zła, w tym jak widzi, jak jego, nie wiem, ojciec, jego bracia starsi, ci, którzy są dla niego wzorem, mordują innych, uprawiają, nie wiem, taki albo inny handel, przemyt i tak dalej, i tak dalej, robią przekręty, walczą z policją, walczą z prawem, są ponad prawem i tak dalej, to bardzo często człowiek po prostu siłą rzeczy wrasta w to zło. I nawet gdyby sam nie chciał tego wybrać, nawet gdyby, że tak powiem, były w nim inne tendencje, to to zło ma taką jakby możliwość, że go właśnie, że go, że go wciągnie. I kochani, to o, o tym mówi między innymi ten opis nierządnicy jako macierzy zła. Jan Paweł drugi nazywał to po prostu cywilizacjami śmierci, czyli takimi konstruktami w świecie, które jakby samoczynnie produkują już zło. Już nie chodzi o konkretne wybory konkretnych ludzi, że człowiek tak staje przed taką myślą, popełnię zło albo nie popełnię. Tylko można się wkręcić w taką strukturę, w taki sposób funkcjonowania zła, że ono się staje po prostu jedynym naturalnym wyborem. I kochani, to jest jedna z rzeczy, którą właśnie Pan Bóg próbuje nam pokazać. Jakby będzie w tym tekście takie cudowne zdanie, gdzie Jezus będzie mówił do swojego Kościoła, wyjdźcie z niej, w sensie z tej nierządnicy, czyli wyjdźcie z tych struktur. Kochani, zadanie na dzisiaj, za chwileczkę wam to jeszcze podam trochę konkretnie, jest takie, żeby pomyśleć, czy ty gdzieś nie jesteś w jakiejś takiej strukturze zła. Oczywiście nie chodzi mi o to, czy nie jesteś w mafii, nie? Chociaż no może ktoś jest w mafii, ale takich struktur zła finansowych, ekonomicznych, międzyludzkich, wartościowych i tak dalej jest mnóstwo. I my jakby dajemy im się wciągać i potem już nawet nie to, że chcemy czynić zło, tylko ono się po prostu dzieje, bo jesteśmy w tej machinie. I trochę nam już trudno sobie w ogóle wyobrazić, jak można inaczej.
To jest pierwsza rzecz. Druga, ona już jest jakby czymś takim, myślę, bardziej w pewnej idei, czym jest zło, ale jest to strasznie ważne, żeby to zobaczyć. Kochani, zauważcie, że w tym opisie w pewnym momencie następuje rozłam jakby w przestrzeni samego zła. W sensie zło występuje samo przeciwko sobie. Bestia chce zniszczyć tych, którzy są jej wyznawcami. Jakby smok chce zniszczyć tych, których, którzy mają znamię bestii. Więc krótko, zło obraca się przeciwko swoim współsługom. Obraca się przeciwko tym, którzy razem z nim są w tej strukturze zła. To jest taka rzecz oczywiście też bardzo realna. Jak się spojrzy, idźmy znowu przez ten obraz mafii, no to bardzo często w mafii dokonuje się jakiś przewrót, na przykład, bo ktoś tam chce być bossem, no i zaczyna mordować swoich, nie wiem, dawnych współpracowników. Kochani, co to pokazuje? Że złu, a szczególnie szatanowi, naprawdę nigdy nie zależy na tym, żeby dobro ci się działo. Nawet takie, że tak powiem, wynaturzone czy jakieś, tylko on zawsze jest twoim przeciwnikiem. Kochani, mam znowu w głowie taki obraz. Chciałbym wam to zobrazować czymś jakby, żebyście mieli w głowie jakieś takie po prostu porównanie. Pomyślcie, jak chcesz skrzywdzić kogoś, a nie możesz jego samego dosięgnąć, to jak go najlepiej skrzywdzić? Najlepiej wziąć kogoś jemu bliskiego, co nie? Czyli kogoś, kto jest dla niego ważny, kogoś, kto, kogo on kocha, nie wiem, jego córkę, jego dziecko, jego żonę i tak dalej, i skrzywdzić. Ale jaka krzywda jest, myślę, najbardziej perfidna i najokropniejsza? Nie taka, że po prostu zabije komuś dziecko, to w ogóle jest oczywiście straszne, ale co jest jeszcze gorszego? Wziąć kogoś takiego, rozkochać go w sobie, czyli powiedzmy, masz wroga i ten wróg wziął na przykład twoją żonę, nienawidzisz tego wroga do, ży- do żywego. Ten wróg wziął twoją żonę, rozkochał ją w sobie, czyli zobaczyłeś, że twoja żona na przykład jest całkowicie rozkochana w twoim największym wrogu i potem ten wróg zabija tę żonę, ale dopiero potem. Czyli najpierw dał jej pewną ułudę totalnego szczęścia, a potem ją jeszcze bardziej krzywdzi. Kochani, dokładnie to robi szatan. To pokazuje ten fragment. Że on nie wybiera ludzi i mówi, chodźcie, będziecie moimi poddanymi, stworzymy nowe królestwo. To królestwo będzie zupełnie inne niż królestwo Boga, ale będzie tam wam dobrze. Nie. Oczywiście on tak mówi, taka jest propaganda, tylko że potem morduje tych wszystkich, których zaprosił do swojego królestwa. Kochani, pamiętacie, że mówiłem wam w ostatnich odcinkach o tym, że gniew Boży polega na tym, że Pan Bóg pokazuje również wszystkie konsekwencje tego, czym jest zło. To jest właśnie między innymi jedna z takich rzeczy. Pan Bóg cię pokazuje, tak cię traktuje wielka nierządnica. Ona oczywiście udaje, że będzie ci dobrze. Ma, mówi, kielich, tam zobaczcie w tym obrazie, ma kielich pełen po prostu nierządu, plugawości i mówi, zobacz, jakie to jest cudne, rozkoszne, napij się. Tylko że jak się napijesz, to cię zabije. I będziesz miał poczucie, ale to jest cudowne, szczęśliwe, piękne i nagle ci ucięli głowę. Tak działa zło. I Pan Bóg ma cały czas nadzieję, po to są te wszystkie obrazy, że pokazuje, zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak ona to robi. Zobaczcie, że ona tak działa.
Kochani, kończąc pomału. Mam do was prośbę. Jest przed nami jeszcze osiemnasty rozdział. Nie będę go z wami czytał, dlatego że ten rozdział jest kontynuacją tego, co wam mówię dzisiaj. On jest bardzo mało symboliczny. On jest taki, że tak powiem, pewną opowieścią o świecie zamieszanym w handel, w politykę, w finanse, o tym, że jakby też ta machina zła po prostu się dzieje w takim zwyczajnym ukształtowaniu świata. Bardzo łatwo tam wyczytać takie rzeczy jak wyścig szczurów, jak pogoń za pieniądzem, jak po prostu takie wszystkie nie demoniczne, nie jakieś takie duchowe rzeczy, tylko takie bardzo realne. Cały osiemnasty rozdział jest taki. Mam do was prośbę. Poczytajcie sami ten osiemnasty rozdział. Nie będziemy go w naszych rekolekcjach rozważać, bo myślę, że on jest prosty. Jakby możecie sami sobie przez niego przejść bez żadnego problemu. Spróbujcie go sobie sami przeczytać i spróbujcie poszukać jakby na jego podstawie, sugerując się nim, tych rzeczy, o których wam mówię właśnie, pewnych struktur zła, w które może weszliście. No, od razu mi się cisną na usta takie słowa jak korporacje i tak dalej, i tak dalej, nie? Czyli wszystkie te rzeczy, gdzie żeśmy weszli po prostu w jakieś po prostu totalne malwersacje, totalne nieuczciwości, totalne szukanie siebie, totalne egoizmy, takie nie demoniczne, tylko takie życiowe, takie tutaj. I spróbujcie zobaczyć tą zorganizowaną grupę przestępczą zła, to, że zło się obraca przeciwko wam i was niszczy. I może w ogóle dojdziecie do wniosku, taka jest moja cicha nadzieja, nagle sobie powiecie, Boże, ja muszę z czegoś po prostu uciekać. Bo najpiękniejsze w tym całym fragmencie jest to zdanie, które mówi Pan Jezus do, do swojego ludu. Mówi, wyjdźcie z niej. W sensie nie bądźcie w tej strukturze, wychodźcie z niej, bo ona was wciągnie i ona was zeżre. To byłoby super, gdyby Wielki Post, jako jeden z takich rzeczy, miał takie bardzo jakieś mocne postanowienie, na przykład wyłażę z jakiegoś badziewia, w które wlazłem.
Kazanie idealne. Było długo i było o Janie Pawle drugim świętym.
A, no. <laughs> Było to prawda. Dobrze, dobrze, dobrze.
Z mafii się ponoć nie da wyjść. Właśnie to też jest takie, dużo osób ma świadomość, że nie wyjdzie stamtąd.
Aha.
W tym sensie
Aha, aha. A dokładnie tak samo jest ze złem, no.
u- ugrają dość dużo pewnie, kupią merca i, i kilka domów.
Tak samo jest ze złem.
Ale w momencie, jakby chcieli powiedzieć na przykład szefowi, że, że jakby oni teraz wyjeżdżają na Malediwy, to nie wyjadą.
To kaplica. No. To byłoby tyle w tym odcinku, a my się widzimy jutro w kolejnym odcinku. Będzie jutro Biały Jeździec. Do zobaczenia. Z Bogiem. Pa!